Uh, yeah, listen. This day that God has given me, I'm not gonna waste. This joy deep down inside me, I'm not gonna shake.
Hej wam, w tym filmiku nagrywam produktywne dni w moim życiu. Będę nagrywać dzisiaj i jutro, bo mam dużo rzeczy do zrobienia i po prostu pomyślałam, że to będzie dobra okazja, żeby coś nagrać. Yy, tak, dzisiaj jest czwartek, jest pół do drugiej już. Tak naprawdę połowę dnia nic nie robiłam. No, to więc jak widzicie, nie poszłam do szkoły. <laughs> Okej, więc najpierw wezmę, zrobię jakby te szkolne rzeczy, bo to jest chyba najgorsze. Mam trzy rzeczy do zrobienia. Muszę zrobić referat na przedsiębiorstwo, notatkę z geografii turystycznej i prezentację na biologię. Najpierw zrobię to z biologii, bo to chyba najłatwiejsze. Znaczy w sumie notatka jest najłatwiejsza, ale teraz nie mogę jej zrobić, bo muszę z podręcznika, a nie mam podręcznika, tylko moja koleżanka musi wysłać mi zdjęcia z podręcznika, ona nie może znaleźć podręcznika, to więc najpierw na biologię zrobię tą prezentację.
So let's not waste another day.
Blond, glamour, brunetki. <laughs> Um, to więc... Jezu, mój telefon nawet nie rozpoznaje mojej twarzy. Jest dwudziesta. Wiecie, co ja zrobiłam? Miałam dzisiaj być produktywna. <laughs> Jedyne, co zrobiłam, zaczęłam robić moją prezentację na biologię, ale potrzebuję podręcznik do tego, a nie mam podręcznika i nie wiem, czy w ogóle ktoś ma podręcznik. Um, no, chyba będę musiała jednak wziąć z internetu info. Zaczęłam montować mój filmik. No i oczywiście zrobiłam e, ten cheetah makeup. To zrobiłam, nagrałam TikTok i porobiłam zdjęcia. To więc tak, i zrobiłam syf. Wszędzie gdzieś, nawet na podłodze leżą ciuchy, wszędzie gdzieś coś leży. I mnie już <laughs> zaczyna brzuch boleć od tego gorsetu, bo sobie gorset kupiłam na Halloween do mojego stroju na Halloween, co jest za tydzień już w ogóle. Jezu, ten czas tak szybko leci. No to więc tak, ja idę się wykąpać, muszę głowę umyć. I patrzcie, jakie uszka zrobiłam, trochę już mi opadły, ale...
Top down,
<laughs> Jak ja wyglądam. To więc wykąpałam się i jest godzina dwudziesta druga. Kurde. Nie wiedziałam, że już jest tak późno. I ja aktualnie robię moją prezentację na biologię. Prób- spróbuję zrobić jak najwięcej rzeczy i nie zasnąć, bo jak widzicie, ja jestem bardzo teraz <laughs> bardzo wygodnie ułożona jestem. Ale zrobię teraz tą prezentację i będę montować mój filmik. Jest ósma... O. Co? Okej, tak jak mówiłam, jest ósma dwadzieścia osiem. Powiem wam plan na dzisiaj. O kurde, bateria mi się w aparacie rozładowuje. Dobra, szybko powiem i... E, tak, to więc o dziewiątej pięćdziesiąt mam dermatologa, więc mam godzinę, bo tak gdzieś pół do y, dziesiątej wyjedziemy. Później, jak wrócimy, to upiekę y, babeczki albo ciastka, ale później jeszcze będę musiała się uczesać i pomalować, bo na siedemnastą, tak naprawdę na szesnastą trzydzieści jest pasowanie na pierwszoklasistę u mojej siostry. Znaczy moja siostra ma i aha, jeszcze będę przed tym musiała ją i jej koleżankę uczesać. I to będzie trwać, moja mama mówi, że gdzieś tak do dwudziestej, że bardzo długo. Okej, chyba wszystko powiedziałam. A, to chodzi o, o wczoraj jeszcze. To robiłam prezentację na biologię, ale jej nie skończyłam. Zrobiłam trochę, ale nie wiem, straciłam jakąś motywację. I nagle zaczęło mi, jakby mówiłam, jak do was gadałam, to mówiłam, że nie chce mi się spać. Po chwili ja już zasypiałam. I ten, mojego filmiku też trochę pomontowałam, ale to tylko też tak chwilę. Ja a, idę zjeść śniadanie, yy, no, pościelę łóżko, ubiorę się, ogólnie się ogarnę i, i będę dalej robić prezentację na biologię, dopóki nie będziemy jechać. Hej! To więc tak, nie nagrywałam nic, ale byłam u dermatologa i no, miałam przepisany lek i jeszcze muszę iść badania zrobić w następnym tygodniu. I co jeszcze? Upiekłam babeczki w ogóle. A teraz jedziemy na Klementyny pasowanie na pierwszoklasistę. Pokaż się. Znaczy, uczesałam ją i jej koleżanka też u nas była. I moja mama też. <laughs> Masz tremę?
Nie.
<laughs>
I'm steadily changing, he's making me better. I'm turning a new thing, he's making me stronger, yeah, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah. Christ is in my life, oh yeah, I'm good, yeah. Ooh, wow, I can understand, you're a perfect man. Got the whole world in your hands, but you still reaching out for me. Ooh, wow, why you love me too? I'm nothing like you, opposite of whole.
Mm, oh yeah, yeah. Widzisz ten cudowny blask, temu dotąd nie widział nikt z was. To szczęścia mały wiatrak. Wiem, że uważasz tak. Mam przy Tasiu pokłady niemałe.
To chyba się nigdy nie skończy ta kolejka.
Hej, jest następny dzień. Wiecie, jak się czuję teraz? Ja bym najchętniej się walnęła do łóżka i nic nie robiła, ale niestety nie mogę tak zrobić, bo dzisiaj mam dużo rzeczy do zrobienia, bo wszystko odkładałam i muszę zrobić speedrun wszystkich tych rzeczy, zamiast odkładać to wszystko. Zrobiłam sobie kawę, żeby może trochę mnie pobudziła, mocniejszą niż zazwyczaj, ale na razie, na razie nie pomaga. Dzisiaj mój cel jest, żeby na koniec dnia wszystkie te niepokolorowane kółeczka były pokolorowane. Jeszcze wam powiem, co wczoraj było, no bo nagrywałam wczoraj, co nie, ale już później nic nie nagrywałam, bo <laughs> Jezu, mnie zawsze to tak śmieszy. Ja, jak jestem między tyl, tyloma ludźmi, tyloma? Ja nie wiem, co jest, ale jak ja tam przyszłam, to byłam taka, wiecie, taka pobudzona, co nie. No normalnie się odzywałam do ludzi, co nie, tu, tam, tam, nagrywałam i w ogóle. Ale później pod koniec, ja tak czułam się tak zmęczona tymi ludźmi. Ja chciałam już iść do domu normalnie. Dobra, ale pomijając to, było fajnie. Ładnie dzieci wystąpiły. Ogólnie się ogarnęłam trochę. Mm, a dzisiaj mama mi ma kupić jeszcze ten, dru ten drugi, tą drugą maść. Będę od dzisiaj smarować. Ja nie wierzę, że ja będę musiała wyglądać tak przez... Nawet nie chcę wiedzieć ile.
Mm. Oh yeah, yeah. Have you ever wondered what would happen if you paused on all the action, quit the stress?
Hej, to więc już jest... Czekaj, kiedy ja <laughs> nagrywałam to? Chyba niedzielę, jest wtorek. Ehm, jakby w tą niedzielę zrobiłam parę rzeczy. Aha, w niedzielę, zaraz. Nie w sobotę ja mówiłam, że ja zrobię, bo ja w niedzielę byłam w pracy. Ale też coś tam robiłam. No i nie zrobiłam wszystkiego, jakby zaznaczyłam to wszystko, ale niektóre rzeczy przepisałam tu, żeby nie mieć to tego pomieszane, tylko od razu jakby, no. I tu napisałam nawet datę, że dzisiaj to zrobię, <laughs> ale już nie będę nagrywać, bo po prostu mam inne rzeczy jeszcze do zrobienia i chcę zakończyć ten filmik. Tak, mam nadzieję, że wam się spodobał. No i widzimy się w następnym. Pa!
Daily live, yeah. I surrender all.